No dobrze, to idziemy w nowe miejsce. Jestem pod mostem gdańskim, jakby ktoś nie wiedział. Tam często łapię na tamtej główce, na tej rzadziej, ale chciałem wam pokazać. Chciałem wam pokazać, co się dzieje nad Wisłą o tej porze. Dzisiaj jest bodajże czternasty chyba. czternastego stycznia. Popróbujemy sobie trochę zaklejnikami, zobaczymy, czy one są. Zobaczymy, jaka ryba <coughs> wychodzi. Czasami, często tutaj na tych, za tymi główkami też były okonie, ale ja tutaj dawno nie wędkowałem, także popróbuję, zobaczę, czy coś bierze. Chociaż to marne szanse, ale z domu trzeba wy- wyjść, popatrzeć, jak to się wszystko kształtuje. Ciepło ubrany jestem, wręcz to już się spociłem. Ojejku. Zobaczymy, popróbujemy. Wędka, już wam mówiłem, Hypertac H dwa do dziewięciu gram, delikatniejsza, ale to po prostu dlatego, że akurat sobie ją wziąłem teraz, żeby popróbować nią. W lato próbowałem i chcę zobaczyć, jak te wędki zachowują się po prostu na mrozie. To przede wszystkim dla was. Chcę zobaczyć, czy one po prostu od temperatury nie będą strzelać. Pogoda fajna, plus dwa stopnie. Odpuściło i zobaczymy. Woda idzie do góry i to dość mocno. Dzisiaj w ciągu, znaczy w ciągu jednej doby ma przybrać pięćdziesiąt centymetrów. No zobaczymy, co się będzie działo. Przejrzystość taka jest. Ta woda trochę trącona. Jak się unosi, jak idzie stan wody do góry, no to jednak zabiera trochę tego wszystkiego. Próbuję sobie tutaj na tych kamulcach trochę i zobaczymy, co się będzie działo.
Mandżuru jak zwykle dużo, ale to dlatego, że kamery i inne rzeczy trzeba pozabierać. Kaloszki też wziąłem, no bo jak bez kaloszek iść na ryby. Dobra, popróbuję, pospinninguję trochę, może się coś wydarzy. I niech sobie ten mały woblerek popłynie. Tam nie jest głęboko. Jak jest, to na pewno są jakieś rynienki. Ten wobler tak schodzi chyba do półtora metra, nawet ten mały. Ale popróbuję na niego, zobaczę, co się tutaj wydarzy ciekawego. Wypuszczam go. Aż go wypuszczę tam, żeby pod most poszedł, bo interesuje mnie ta spokojniejsza woda tam. Go wypuszczam tutaj, ale będę go ściągał. O, pewno tak będzie szedł. Zobaczymy, co się wydarzy. Trzymajcie kciuki. I ciekaw jestem, czy wy wychodzicie trochę też na wodę. Napiszcie mi może w komentarzu, kto tam wędkuje i jakie wyniki ma. Czy coś w ogóle widać, słychać nad tą wodą, czy coś się dzieje u was. Śniegu trochę leży, ale podejrzewam, że w ciągu tygodnia to już ten śnieg teraz popłynie, bo będzie na plusie cały czas. Tam gdzieś zapowiadają i sześć, i siedem stopni na plusie, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale ja to się chyba za ciepło ubrałem, taki gruby polar założyłem, że na dobrą sprawę to już spocony jestem. Nie jest źle, fajnie jest. Tylko ten wiaterek trochę zimny, ale tak to spokojnie. Zobaczymy, może coś uderzy.
Bardzo powolutku, zobaczcie, bardzo powolutku zwijam. Ale żywego ducha nie widać dosłownie nad tą Wisłą. Wymiotło wszystkich. No bo przecież ryb nie wolno łapać, bo w tej wodzie to są tylko sandacze. Jak złapiecie sandacza, to dostaniecie karę śmierci w internecie. Ale my się nie boimy tych hejterów. I tych małych, i tych dużych też nie. Ja to się wręcz śmieję, że to chyba z nudów niektórzy robią. Albo by, bici byli w szkole. To teraz mogą się tylko wykazać w internecie. Kiedyś żeśmy się właśnie zastanawiali, jak to działa. No ale doszliśmy jednak do wniosku, że to tak niestety wygląda, że musieli być gnębieni. Bo taki jeden z drugim to nie przyjdzie, nie zobaczy się nad wodą. Tylko będzie darła, że tak powiem, w internecie. Bo tam nie boli.
Zobaczcie, wędka, woblerek, nie wiem ile on ma tam, ze trzy gramy, ze cztery, a zobaczcie, jak się składa szczytówka w tym nurcie. Dlatego ja wolę łapać, że tak powiem, na wędki mocniejsze, bo i te woblery stawiają po prostu bardzo duży opór. Co innego jest, jak się wędkuje na gumki, ta guma nie stawia takiego oporu w wodzie praktycznie. Do pięciu centymetrów te gumki to w ogóle z główką to w ogóle oczywiście na tej wędce nawet by się chyba ta szczytówka nie uginała za mocno. A jednak ten wobler stawia spory opór. Ale bardzo ładnie pracuje ten woblerek. Wędka też bardzo ładnie pracuje. No widzicie, jak pracuje. Niebieski z pomarańczowym brzuchem. Taki policjant ten woblerek mały. No i co? I sobie porzucamy trochę. Oby tylko sandacz się nie złapał, bo przecież oszalejecie tam co po niektórzy. Ale tego niestety nie unikniemy. Jak wiecie, sandacze biorą przez cały rok. <coughs> Tylko tutaj na tej rzece to, że tak powiem, te sandacze to jest, jak można powiedzieć, jeden do miliona. Taka loteria. Tylu wędkarzy, a tak mało ryb w ciągu sezonu. No o czymś to po prostu świadczy. Dlaczego jest tak po prostu mało ryb? Może dlatego, że je zjadacie. Albo niektórzy powiedzą, że nie, P Z W nie zarybia sandaczem. No nie zarybia, bo droga ryba to nie zarybia. Po co, po co mają wędkarzom robić stołówkę? Zarybiają tym, co jest w stanie. Karpika sobie złapcie, albo jakąś inną biomasę, jak macie zjadać. A sandacz, no to przecież dla co po niektórych to jest w ogóle król wód. Ciekawe, ile w sezonie ci wędkarze zjadają tych sandaczy. Aż jestem ciekaw, czy są jakieś statystyki na ten temat. No na pewno w P Z W są, no jak rejestry wypełniają, to mam nadzieję, że wpisują. Kłusownicy <laughs> na pewno nie wpisują. No i jeszcze zostają ci rybacy, których rzekomo nie ma. No ale kogo to obchodzi?
Trzeba wędkować sobie spokojnie. Jak wy nie złapiecie, to rybak zabierze. Chociaż mówią, że już nie ma tych rybaków. No właśnie jestem ciekaw, czy jeszcze są, czy nie. Czy już faktycznie to się skończyło z tym rybactwem śródlądowym na Wiśle przynajmniej. Bo w innych, że tak powiem, okręgach coś tam widzę, że ten rybak trzepie te ryby. Ojejku. Przepraszam, morda mi się drze. Nie usiedziałem w domu, musiałem wyjść, porzucać trochę. Popróbuję teraz tutaj, zobaczę sobie. Tutaj taka dziurka była. Może tutaj się coś dzieje. Nawet daleko lata ten woblerek. Co prawda z wiatrem, ale jednak z tej wędki dobrze można wystrzelić. O, myślałem, że ryba, ale to nie ryba. Chociaż no nie, to zaczep niestety. Ale ładnie się wygina, co? No nic, muszę przejść. Spróbujemy odstrzelić od drugiej strony. Ach, myślałem, że uderzył jakiś ryb duży. O, puścił. A, nie puścił. Puścił i nie puścił. Hmm.
Ale to jakaś żyłka jest. A i urywałem. No tak pięknie było. No dobra, trzeba się przewiązać. Na razie was przeproszę. Przewiązuję się. Plecionka szesnastka. Fluorokarbon chyba czterdzieści dwa. Nie bójcie się. Jak ma uderzyć, to uderzy. Nie musi być mały, malusieńki. Nie ma takiej potrzeby. Bo jak traficie większą rybę, to lepiej, żeby ta ryba była przy brzegu, niż ją później macie zakolczykować. Ci, co tam skiełczą i mówią, że na małe trzeba łapać, to niech łapią. A ja mówię, że nie trzeba. Skoro fluorokarbon jest niewidoczny, to jeszcze raz powtarzam, że nie ma takiej potrzeby, żeby stosować bardzo cienki. Wobler i tak będzie pracował, i tak. Także się nie musicie obawiać tego. Nie wiem nawet, co to za wobler, ale ja zakładam sobie dzisiaj takie. Popróbuję. Znaczy wiem, co to za wobler, ale nie powiem. Popróbuję sobie. Jak to mówią, nie tylko w życiu jest rapala, ale i tak rapala jest najlepsza. Tam zaraz będą się znowu hejtery mazać, że rapala nie jest najlepsza. Dla mnie jest. Teraz czarny grzbiet, biały wobler, pomarańczowy spód. Bardzo ładnie pracuje ten woblerek. I daleki wyrzut. O, już daleki był, bo się wcięła plecionka oczywiście po zaczepie. Także nie było dalekiego wyrzutu. Trzeba stopniowo to zrobić. Bo się poblokowała. Wiatr wieje nam w twarz. Ale nic, próbujemy.
O, teraz już poleciał. Teraz go wypuścimy, że tak powiem, tego woblerka. No niestety muszę założyć sobie rękawiczkę, bo jednak mi chłodno w rękę. Jedną cały czas skręcam, ale druga, że tak powiem, leży na wędce i jednak jest chłodno.